Tylko właśnie, jak widzieliście w poprzednim go filmiku powiedziałem, że w następnym filmiku i ten.
Nowy gołąb!
Patrzcie.
Mamy nowego gołębia!
To jest prawdziwy. A.
Przybliż nowego!
Patrzcie, nowy czarny całkiem. Patrzcie, patrzcie teraz. Trzeba go obkrążyć. I możecie w następnym odcinku pod tym, pod tym filmikiem piszcie nazwę dlatego, ale pod tamtym pamiętajcie też napisać nazwę dla tamtego gołębia, bo... Bo mi tam nie czytało. Nie, lecz patrzcie na to jak nie gołąb.
Fotografuj! Fotografuj!
Siedzi tam na dachu.
Szybko fotografuj go!
Dobra, mam film.
Masz?
Patrz. Widać jego pysk.
Chodź, podejdźmy trochę do niego.
O, o, czekaj, cicho.
Podejdźmy.
Tylko cicho. O.
Nie widzi nas chyba. Chyba nas. Kurde! Zawsze się musi strzelać.
Dobra. Dobra, to do nas wyjdzie w następnym komentarzu i subskrybujcie i...
Już mamy dziesiątkę w subskrypcjach. No bo chyba już tak będzie gdzieś.
No, no pewnie jak wrzuciłem filmik, to będzie się zbolą mnie.
To... Jak wrzucimy filmik, to już będzie dziesięć.
Dobra, to dajcie subskrypcję.
Bo, a w ogóle to jeszcze dajcie lajka do Q and A.
No właśnie, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie, tak, tak wymyśliłem sam.
Dobrze, <laughs> fajnie.
No to siema, pa!
Pa, pa! Ej!
Dobra.
Też się kamer.